Możemy żałować, myślę, patrząc z tej perspektywy, że prowadziliśmy <clears throat> dwoma bramkami i wydaje mi się, że mogliśmy zdobyć jeszcze kolejną bramkę w pierwszej połowie. Kluczowym momentem meczu myślę, że była ta bramka, którą straciliśmy na 2-1 i tutaj ten mecz miał takie fazy, gdzie było przewaga Rekordu i przewaga nasza, ale wydaje mi się, że jakbyśmy jeszcze chwilę wytrzymali, to znowu ten dobry moment nasz by nadszedł i wydaje mi się, żebyśmy tutaj mogli liczyć na zwycięstwo. Tak się nie stało i później ten mecz mógł pójść już w obie strony i mogliśmy równie dobrze wygrać, jak i przegrać, więc cenimy ten punkt, no bo może on się okazać bardzo ważny i na pewno tutaj trudne warunki nas dzisiaj spotkały. Patrząc też na sposób i na nasz pomysł na grę, to no, boisko było bardzo, myślę, wymagające i tutaj dużo zdrowia chłopacy zostawili, więc cieszę się, że w tym efekcie końcowym wyjeżdżamy tutaj ze zdobyczą punktową, chociaż ten jeden punkt może, tak jak mówiłem wcześniej, nam sporo dać. Na pewno ten mecz nie mogliśmy go ułożyć po swojemu, ale myślę nie przez tą fazę przy piłce, tylko bez piłki i stwarzały nam problemy te działania w bocznych sektorach Rekordu i tutaj myślę, że trochę nas kosztowała ta pierwsza połowa. Przy piłce uważam, że było dużo dobrych momentów i szkoda, że tej piłki więcej nie udawało nam się uzyskać, bo wydaje mi się, że mogliśmy przez to posiadanie zmienić losy tego meczu.
No cóż, no, wypada się na pewno zgodzić z tym, co trener powiedział, bo 20 minut nas tak naprawdę na tym boisku nie było. Nie wiem, byliśmy bardzo bojaźliwi. Nie wiem, czy ta stawka tego meczu nas trochę przerosła, aczkolwiek no, byliśmy takim underdogiem. I w tym meczu oczywiście, że musieliśmy, chcieliśmy, ale tak patrząc z takiej warstwy psychologicznej, no to zawsze z tym liderem w myśl bij lidera, nie masz nic do stracenia, idziesz, jesteś odważny, nam trochę tej odwagi zabrakło, byliśmy trochę zbyt bojaźliwi, szczególnie w tej fazie bronienia. W ofensywie dużo się zgadzało, bo gdzieś tymi bocznymi sektorami dobrze się rotowaliśmy, dobrze wcinaliśmy. Szukaliśmy swoich prób w tych dośrodkowaniach takich twardych, może cutbackach, bo wiemy, że zespół bardzo wysoki, więc tam mielibyśmy pewnie problem w takich dośrodkowaniach w centrum. No jeżeli po tych 20 minutach, gdzie przegrywamy 2-0, przeciwnik nakręcony ma jeszcze poprzeczkę, my też mieliśmy takie dwie sytuacje, przeciwnik był bardzo gdzieś tam konkretny w tych swoich działaniach, jak prowadził przy tych bramkach, to przy tym 2-0, patrząc na wydarzenia boiskowe, Że jeżeli miałbym takie odczucie, że po tym meczu będę miał taki niedosyt, że ten mecz zremisowaliśmy, no to nie wiem, czy do końca bym uwierzył, bo no Grudziądz jest bardzo dobrym zespołem, bardzo takim dojrzałym, bardzo, bardzo ogranym, a my mamy taki trochę niedosyt po tym meczu. Tak jak trener mówi, ten mecz mógł się potoczyć w różne strony, ale w tej drugiej połowie no, już byliśmy naprawdę mocno zdeterminowani. Podchodziliśmy do tego meczu, że nie ma jutra, albo przegramy 3-4, albo po prostu złapiemy kontakt i pójdziemy za ciosem. Był taki rock'n'roll z naszej połowy, to był rekord, który chce się oglądać, który idzie mocno, zdecydowanie i szkoda, że na potwierdzenie tego nie padła ta bramka 3-3. Też bardzo szanujemy sobie ten punkt, bo podtrzymaliśmy serię bez porażki już któryś z kolei, więc cieszymy się finalnie z tego rozwiązania 2-2 z dobrym przeciwnikiem, więc no trzeba się cieszyć, jak zwykle dzień, dwa na to i sfokusować się na kolejny mecz z Jastrzębiem.